Hejo!
Witajcie na kanale
Cookie and Monster LPS! Pięknie, naprawdę. Yeah!
Jej! Na naszym kanale wybiło 10 subskrypcji. No, my się tym jaramy.
Tak, my się jaramy się.
I chciałyśmy Wam z tej okazji podziękować i zapraszamy Was na filmik. Taki bonusowy. Przepraszam. <clears throat> Chłopcy, dziewczęta, no i Bill.
To ja!
Na kanale Cookie and Monster, naszych przyjaciółek kochanych, wybiło 10 subskrypcji!
Ale super, 10 sub! Nie spodziewałam się.
Dobra, dobra, koniec tych słodkości. To jest mój kanał, nie wasz.
Uuu, kochana menadżerka!
Szukamy aktorów do naszego nowego filmu.
Ja się zgłaszam!
Oj, Bill, nie ty! Chyba coś ustalaliśmy.
Ach, niesprawiedliwość.
Każdy może się zgłosić. Oprócz Billa oczywiście.